Proszę Państwa, dzień dobry. Otóż dzień drugi. Wieje jak cholera. Wieje jeszcze bardziej niż wczoraj. Wiktor Wędrzykiewicz jest dość wysoki, więc on ma większe problemy z równowagą. Ale my się niczego nie boimy. My idziemy skakać na nartach! Ty, narty mi wywiewa z wyciągu.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't.
W sumie pierwszy skok mieliście na tej 60. Ona była chyba przebudowywana w ogóle. Znaczy nie przebudowywana, tylko delikatnie rekonstruowana. A mianowicie próg został podniesiony o 13 cm. 13 cm! To jest... Pamiętajcie, odwaga i siła to ja. A momentami, no nie powiem, że jest spokojnie, bo nie jest, ale jest tak, że się da skakać momentami. 90 to nie. Jeden skoczył i się wytrąbił. Tak to jest, proszę Państwa, że się niezbyt fajnie czeka. O skurwi, o kurwi, o kurwi. O, przepraszam. Wytrąbił się tak, że hej. To jakiś chłop.
Na tej skoczni trzeba dać moment, żeby próg dużo oddał wysoko, a ty się za bardzo spieszył, za bardzo kierunek gdzieś taki, za bardzo do przodu żeś poleciał. A tu trzeba jednak dać się, żeby cię wyniosło trochę. No a takie warunki jakie są, to są. Dopchać nogą, dopchać, złapać, wydać, złapać, złamać.
Ze smaru zjechałem.
Zapłacę ci to poszło.
Mamy zawody w sobotę i w niedzielę, dzisiaj jest czwartek. Tymczasem smarujemy narty, przygotowując się jednocześnie do oddania skoków narciarskich. Będziemy się starali robić to najlepiej, jak potrafimy. Ale tu daję chłopem. Jedziemy sobie z Witoldem. Różnica między mną a Witoldem dziś jest taka, że Witold oddał już swój skok, a ja tego skoku nie oddałem jeszcze. Ja wiem, bo podsłuchiwałem, że Witold skoczył źle. Teraz niech się wytłumaczy, dlaczego.
Fałeczka nie, za szeroko.
To już wszyscy wiecie, dlaczego Witold skoczył źle. 90! Dobrze, super!
Cześć, pozdrawiam.
Dzięki. To wejdź czy zejdź? Żartuję! Na początku to się leciało i tam to lówki nie było, ale potem lówka była, potwierdzasz?
Potwierdzam.
Na dole była, nie?
Była na dole.
Bo jej to, proszę Państwa, trzeba czasem szukać. Czasem nie idzie jej znaleźć przez 2 tygodnie, ale jak już się znajdzie, o, jest wtedy super.
Grbić. Czujesz, jak wieje?
Ten człowiek jest chory psychicznie, proszę Państwa.
Cornet. To jest Maxwell Cornet.
Na którą ten budzik miałeś?
Na 6:30.
Chłop nastawił sobie budzik na 6:30, bo wyszła nowa FIFA i chciał zagrać w nową FIFA. To nie jest normalne. Ale ma lufę tam, ty!
Ale go...
Ale trzymało kolega. Ale go wywiało.
Cięciało! Dobrze!
Patrz, będzie dołek, będzie dołek.
Ale dumny z siebie jechał, widzieliście?
Bądź to Masiak, tutaj jest to we krwi to ma.
Może być.
Nie, nie.
Niestety zawodnik schodzi z belki startowej.
Hauser, Dukla, Liver.
Taki moment trzeba uwiecznić.
To jest wielki krok dla wielkiego człowieka. On nie potrzebuje podium, żeby być wielki.
<laughs>
Kilka sekund dla fotoreporterów.
No uśmiechnij, że się jak człowiek, chłopie, a nie... Wyglądasz, jakbyś za karę stał. Jak się czujesz?
Pierwszy raz. Nie wiem, od którego roku trenuję, ale pierwszy raz stanąłem na podium w naszych regionalnych zawodach, czy to Lotos, czy Orlen. Zawsze byłem czwarty chyba z 10 razy, ale dzisiaj się uda.
Muszę cały ceremoniał nagrać, bo to wiesz, to się nie zdarza się to na co dzień. No.
Proszę się nie powtórzyć.
No.
Aż weź medal w rękę. Uśmiech.
No teraz słuchaj, Wiktor, no, pierwsze podium w twoim życiu w cokolwiek. Nie, a w szachy jakieś byłeś na podium?
Nie.
Aha.
FIFA. Kiedyś byłem na podium na memoriale. Trzeci byłem. To moje drugie podium podczas całej chyba mojej przygody ze skokami. Nie, trzecie, bo jeszcze w Gilowicach kiedyś byłem trzeci.
Powitać również i podziękować służbie
Coś od siebie?
Dobra, muszę numerek oddać.
Chcesz dedykować to komuś?
Macieja Kisiela.
Tak, mamie i tacie.
Dziękujemy serdecznie na
Tacie też, tak?
Tak, przytrzymaj.
bezpieczeństwo.
Ale jaja. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek coś takiego zobaczę.
No ja jaki dzięki.
Przecież to nie pasuje jakoś tak.
Maszyna ruszyła.
No pewnie, że tak. Ten tydzień się zaczyna. On się zaczął wczoraj. Ja pierwszy raz na śniegu skakałem wczoraj. Ci ludzie też. Oni wszyscy oddali wczoraj skoki. I dzisiaj robimy to ponownie. Ja wczoraj oczywiście musiałem czegoś zapomnieć. To też zapomniałem uchwytu na kamerkę czy czegoś tam. Wszystkie kamerki zapomniałem. Ale to jest wszystko nieważne, bo dzisiaj nie zapomniałem i dzisiaj zaprezentuję wam skoki narciarskie w tymże właśnie sezonie. Zapraszam wszystkich do tej produkcji wideo.
Pękuś.
Pękuś, rękami żeś zaczął, rękami żeś zaczął i ten moment uciekło ci biodro do przodu. Utrzymaj te ręce. Wiesz, że u ciebie jak ręce zaczynają, biodrem nie możesz się wysoko złapać. Zacznij odbicie, żeby ręce były, kontrola była na biodrach i zacznij odbicie od nogi, nie od rąk. Może się zaczął od rąk. Rękami żeś zaczął.
Okej. Ale i tak nie jest źle. Jest okej. Całkiem dobrze w tę zimę wszedłem.
Której chyba idzie?
A to chcesz do przodu za bardzo kierunkiem. Starać się to, żeśmy zawsze mieli taki moment, żeśmy już mieli fajnie ze stopą, z zabieraniem się, skończeniem, z pełnym takim napięciem, żeby zaraz za progiem, momentalnie za progiem łapać pełne napięcie. Ok? Druga faza teraz dobra.
Pękuś.
A pękuś źle wszystko, tylko takie odbicie troszkę w miejscu. Troszkę ci to tak w miejscu wyszło, bo energia poszła, tylko troszkę rozjechać to jeszcze. Dobrze, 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 tylko troszkę w miejscu. Rozjechać bardziej odbicie, rozjechać to odbicie. Bo już taką energię chciał większą, widać było, że poszło pchanie więcej, ale trochę ci to tak w miejscu wyszło.
Drodzy widzowie,
Takie myślenie dobre, ręki mniej rąk, już to było lepiej.
No, też tak czułem. Tylko jeszcze czułem się trochę za bardzo pospinany zaraz za progiem, że jeszcze więcej tego luzu by trzeba było dać.
Bo dlatego u ciebie taki moment, że jak taki jesteś spięty, to właśnie bo takie jest odczucie, jakby to w miejscu wychodziło. A jak jest taki luz, to czyli to rozjeżdża wtedy to fajnie. Dlatego dobrze to wyczają, bo tu można dać taką uwagę i taką. W każdym razie ma być większy luz, żeby odbicie nie wyszło takie spięte, nie wyszło z miejsca.
Dobrze. Drodzy widzowie, ja na tym zakończę dzisiejsze nagrywanie,
Daruś.
gdyż powinienem mieć troszkę więcej pewności siebie, aby z kamerką skakać, gdyż jeszcze po prostu zaczynam tak przypominać sobie niektóre rzeczy, które były jak była forma i w tym momencie nie powinienem z kamerką skakać.
No jechałem teraz trochę inaczej, tak, żeby ruszyć z tej bardziej prosto jechałem, ale no trochę chyba zgubiłem równowagę w przejściu i się
Tak uznaję ja, Pękala Wiktor. Dlatego to robię, ponieważ ja w życiu, proszę Państwa, mam priorytet.
nie wiem, czy trochę wycofało i miejsce. Ogólnie okej.
A priorytetem w życiu są oczywiście zawody w skokach narciarskich i na te zawody, proszę Państwa, w tym momencie się przenosimy. Zobaczymy, co pokaże nam zimowe Zakopane w roku 2023 jeszcze. Już za moment, o już teraz seria próbna, Wiktor Węgrzynkiewicz w swoim skoku, o chyba coś mu nie wyszło, no, bliski, krótki skok po prostu numeru 36, nie powiodła mu się ta próba, no nie był to taki skok jak latem w jego wykonaniu, widzimy rozczarowanie w jego oczach. Kolejny zawodnik, przypominam, jest to tylko i wyłącznie seria próbna, to chyba ja widzę po krzywym dojeździe wyjście z progu, ale wyszedł pięknie, wspaniale, no skoro ja skaczę, to musi być wspaniale, ale no jakbym tak lądować umiał jeszcze, to by było gitara, natomiast moje lądowanie nie należy do najładniejszych. Oczywiście to samo uwielbienie to tylko pewnego rodzaju żart. Kolejny zawodnik w powietrzu, któż to jest? To jest, proszę Państwa, Jan Galica, no i on bardzo ładnie skacze i on akurat już lądować bardzo ładnie potrafi, numer 38, ale ja nie lądowałem, bo to była próbna, przypominam raz jeszcze. Stanisław Majerczyk, proszę Państwa, w powietrzu, bardzo ładny skok. No on też miał problemy z lądowaniem, a tu już seria druga konkursowa, Jan Galica, no jakieś 65 metrów mniej więcej skoczył, tutaj Stanisław Majerczyk, kolejny zawodnik. No i to też jest mniej więcej 65 metrów, ja tych odległości nie pamiętam, a teraz ja będę w powietrzu i lecę, lecę, no i skoczyłem. Lądowanie znowu złe, ja się nie dziwię, że te noty są takie niskie, ale przynajmniej hamowanie ładne, a tu chyba kolega Węgrzynkiewicz, no i jak on skoczy teraz? No ja myślę, że nie najlepiej, no i oczywiście mam rację, no bo nie skoczył najlepiej, numer 36, chociażby się uśmiechnął.
Trenerem.
No to powiedz coś a propos twoich skoków, bo brakowało ci do pierwszego miejsca dość sporo.
Tak, ale próbna była dobra. W próbnej skoczyłem, proszę Państwa, 67 i to była najlepsza odległość.
Właścicieli sześciu aut osobowych stojących na drodze pożarowej prosimy o przeparkowanie aut.
Jeszcze w sumie w kombinezonie, więc próbny był najlepszy. I Ogólnie to było dobrze, bo noga pracowała, ale tylko w próbnej. Potem tak leciałem do tych nart i się nie dało. Ale jutro też będzie dzień, jutro również będziemy walczyć. Proszę Państwa, wracam na podium po latach prawdopodobnie dwóch i jest to taki ćwierkający ptaszek w gnieździe, który się cieszy, że zaraz mu się wykluje z jajeczka dzieciątko. Także jestem takim wykluwającym się dzieciątkiem i proszę Państwa, pozdrawiam stąd. Hej!
Myślisz, że przeniesiesz formę na skocznię normalną? Powiedz tutaj, to. Przeniesiesz formę na skocznię normalną?
Ja bym to przejął.
Na skocznię było pytanie o skocznię normalną.
Jeszcze jak? Na normalną, na dużą, na każdą, na jakiej będę się mierzył z innymi, ze samym sobą, bo to jest przede wszystkim, proszę Państwa, walka z własnymi słabościami i takimi, prawda, utrudniaczami. I te utrudniacze trzeba odrzucić na bok i skoncentrować się na wykonaniu swego zadania jak najlepiej.
Gdzie jest ten Mikołaj czerwony? Bo niebieska koalicja koalicjantów grupy Sokół Szczyrk spisała się dzisiaj bardzo dobrze.
Bo my, proszę Państwa, ogólnie skaczemy tutaj i musimy tu skakać, bo walczymy o punkty dla klubu, z punktów są pieniądze, a bez pieniędzy klub nie będzie funkcjonował, więc to jest bardzo ważne, żeby tutaj robić te punkty i tak dalej.
Jak tutaj wybije 1000 lajków, to Wiktor startuje w kombinacji norweskiej w następnych Orlenach.
Nie w następnych, co najwyżej w ostatnich.
Nie będziemy negocjować. Do widzenia.